Cześć, witajcie na moim kanale. W tym materiale omówię dla Was dwie sceny po napisach filmu Guardians of the Galaxy Volume trzy. Jest to oczywiście omówienie spoilerowe, tak więc będę odnosił się do treści całego filmu. Zapraszam Was do wysłuchania tego materiału. W Strażnikach Galaktyki trzy są dwie sceny po napisach, standardowo jak na produkcję Marvela. Pierwsza z nich, czyli tak zwane mid-credit scene, przedstawia nam nową drużynę strażników pod przywództwem Rocketa. Ta scena przypomina bardzo scenę kończącą film Thor Love and Thunder. Nasza drużyna musi powstrzymać całą armię groźnych stworzeń atakujących jakichś milusińskich mieszkańców obcej planety. Razem z Rocketem na tej misji są Groot, Kraglin, Adam Warlock, Cosmo, Blurb oraz młoda uciekinierka z Antyziemi imieniem Phyla. Wszyscy ubrani są w granatowe uniformy strażników. Warto wspomnieć, że Groot jest w swojej dorosłej postaci, tak więc widzimy kolejny poziom ewolucji tego bohatera. Po krótkiej dyskusji na tematy muzyczne, cała ekipa rusza na pomoc mieszkańcom planety. Przy dźwiękach znanej z pierwszej części Strażników Galaktyki piosenki Come and Get Your Love zespołu Redbone. Cieszę się, że drużyna ciągle działa, bo to daje nadzieję na kolejne filmy, a może nawet na kolejną trylogię. Strażnicy Galaktyki to potężna marka i z pewnością Disney i Marvel będą chcieli dalej na niej zarabiać. Jestem przekonany, że po Secret Wars powstanie czwarta część Strażników z nowym reżyserem odpowiedzialnym za ten projekt. O ile Rocket, Groot, Kraglin i Cosmo to już ustanowione postacie, o tyle Adam Warlock jest na początku swojej drogi. To potężna postać, bardzo ważna w komiksowym lore Marvela. W trzecich Strażnikach jest tylko wprowadzona i ustanowiona pod kolejne filmy. Adam Warlock stracił swoją matkę w trakcie wydarzeń tego filmu, a następnie został uratowany przez Strażników Galaktyki z rozpadającej się planety High Evolutionary. Odwdzięcza się potem uratowaniem Petera Quilla w finale filmu. Można żartobliwie powiedzieć, że przechodzi on podobną drogę jak złoczyńcy w serii Szybcy i Wściekli. Jest on początkowo antagonistą, ale ostatecznie przechodzi na dobrą stronę i dołącza do rodziny. Jest więc bardzo dużo przestrzeni, aby w kolejnych produkcjach rozbudować tę postać. Zupełnie nową bohaterką jest Phyla, mała dziewczynka uratowana z Antyziemi, będąca obiektem eksperymentów High Evolutionary. Grająca ją aktorka Kai Zen miała ledwie kilka małych scen w filmie, ale w każdej z nich wypada przeuroczo, szczególnie w scenach z Draxem. W scenie po napisach ta mała bohaterka działa już jako strażniczka galaktyki. Można zauważyć, że jej prawe oko świeci się na fioletowo. Dodatkowo jej dłonie emitują fioletową poświatę, stwarzającą wrażenie źródła energii podobnego do tego, jakim posługuje się Captain Marvel. Można więc założyć, że ta bohaterka to Phyla-vell. W komiksach była ona córką oryginalnego Kapitana Marvela. Sama natomiast pełniła rolę Captain Marvel albo też Quasar. Phyla-vell dysponuje możliwością absorpcji energii, ale też sama może z niej korzystać. Jest postacią zdolną do latania, ma nadludzką siłę i wytrzymałość. Co więcej, dysponuje ona pewną kosmiczną świadomością.
Jako Quasar dysponowała Quantum Bands, bransoletą, dzięki którym mogła manipulować ogromną ilością energii. Póki co mała Phyla w filmie wypada przeuroczo. Może za parę lat znów Kaizen będzie grać tę postać, a może będzie recast i będzie ją odgrywać już inna aktorka. Ciekaw jestem, czy jakoś ją połączą z lore Captain Marvel, czy też zostanie w przyszłości Quasarem. Możliwości jest naprawdę bardzo wiele. Na koniec filmu następuje post-credit scene, w trakcie którego Peter Quill i jego dziadek jedzą rodzinny obiad. Dziadek Petera Quilla w rękach trzyma gazetę, z której możemy wyczytać, że Kevin Bacon został porwany przez kosmitów. Jest to oczywiście miłe nawiązanie do Guardians of the Galaxy Holiday Special. Panowie miło rozmawiają sobie przy rodzinnym obiedzie i na tym w zasadzie ta scena się kończy. Bardzo ważna jest natomiast plansza, która pojawia się na końcu tej sceny i na końcu całego filmu. Informuje ona, że legendarny Star Lord powróci. Gdybym miał spekulować, to myślę, że Peter Quill zawalczy teraz w Avengers Kang Dynasty i posiedzi trochę na Ziemi. Czyli tak jak mówiłem w jednym z odcinków na kanale, myślę, że Strażnicy Galaktyki nie pojawią się w Avengers pięć. Natomiast Star Lord, skoro jest już na Ziemi, to myślę, że będzie uczestnikiem tych wydarzeń. Być może ze względu na to, że teraz siedzi na Ziemi, nawiąże relację z X-Men, a konkretnie z Kitty Pryde. To mogło być zupełnie nowe otwarcie dla tego bohatera. Star Lord ze Strażnikami ma już w zasadzie zamkniętą historię. Oczywiście po jakimś czasie mógłby znowu lecieć w kosmos, ale póki co niech zostanie na Ziemi i podziała jako samodzielny bohater. Jestem ciekaw, jak odnajdzie się w nowej sytuacji, na planecie, z której pochodzi, ale tak naprawdę jej nie zna. Może nawiąże z kimś bardzo interesujące znajomości. Ja osobiście najbardziej liczę na jego sojusz z Kitty Pryde. Ten duet miał bowiem w komiksach fantastyczne przygody i można by było je przenieść na adaptację serialową bądź filmową. Dajcie znać, co sądzicie o scenach po napisach do filmu Strażnicy Galaktyki trzy. Jak sądzicie, jak potoczą się teraz losy Star-Lorda oraz nowej ekipy Strażników Galaktyki? Liczę na wasze ciekawe propozycje w komentarzach. Jeżeli podobał wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę oraz zostawcie subskrypcję na kanale. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi popkulturowymi materiałami. Dzięki za sprawdzenie tego omówienia. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!